Kto najskuteczniej unika płacenia podatków? Najbogatsi. Norwegia jest jednym z niewielu krajów, w których istnieje podatek od majątku formuesskatt. I od kilku lat naprawdę widać, że najbogatsi robią, co mogą, by uciekać z majątkiem za granicę. Formuesskatt płaci się w tej chwili od majątku netto przewyższającego 1,7 miliona koron. Ekonomiści wskazują, że potrzebne jest unowocześnienie systemu pobierania formuesskatt. Ten podatek płacą teraz przede wszystkim osoby przeciętnie zamożne, czyli takie, których majątek nie przewyższa 6,4 miliona koron netto. To aż 84% płatników tego podatku, konkretnie 550 tysięcy mieszkańców Norwegii. I tak, są tu też Polacy. Gdyby podnieść limit majątku niepodlegającego opodatkowaniu do 6,4 miliona koron, to pozostałych płatników zostałoby 104 tysiące. I jak myślicie, tym podatnikom trzeba dowalić taki podatek, żeby poczuli? Nie. Pomysł jest inny. Ten podatek należałoby obniżyć. Dlaczego? Po to, by zabezpieczyć kraj przed ucieczkami najbogatszych przed płaceniem podatków w Norwegii. Ostatecznie skorzystają na tym i podatnicy, i państwo.